Cześć, witam Cię w słowniku copywritera. Dzisiaj wytłumaczę Ci, czym są metatagi. Metatagi to jeden z elementów, które wykorzystuje się w optymalizacji treści pod kątem SEO. To znaczy chodzi o to, żeby treści, które tworzysz i które następnie lądują na jakiejś stronie internetowej, były dobrze wypozycjonowane w Google, żeby po wpisaniu konkretnych słów kluczowych właśnie te treści, a nie inne pojawiały się jak najwyżej. No i jednym z kroków, które wykonuje się w tym celu, jest przygotowanie tak zwanych metatagów, czyli opisów meta, inaczej meta description oraz tytułu meta, czyli meta title. Gdyby popatrzeć na to z innej strony, są to te elementy, które widzisz po wpisaniu danego słowa kluczowego w pasek wyszukiwania wyszukiwarki Google. No i masz takie właśnie dwa elementy, tytuł danej strony, króciutki opis na dosłownie 2-3 linijki, no i na trzecim miejscu jest adres, link do tej właśnie strony. Tworząc treści do internetu, warto właśnie te metatagi unikalne dla każdej jednej podstrony, dla każdego jednego tekstu tworzyć. A co powinno się w nich znaleźć? No przede wszystkim słowo kluczowe, które jest istotne, na które chcemy, żeby dana treść była wysoko, oraz pewnego rodzaju zachęta, zainteresowanie osoby, która to zobaczy, do kliknięcia, czyli krótkie przedstawienie treści, które znajdują się na tej stronie, słowo kluczowe oraz tak zwane call to action, czyli wezwanie do działania, coś w stylu kliknij, zobacz, sprawdź. Temat metatagów poruszałem już kilkukrotnie na tym kanale, więc jeśli Cię to interesuje i oglądasz to na YouTubie, to tutaj gdzieś znajdziesz link. Jeśli nie, to przejdź na mój kanał na YouTubie Kuba Karamara i wpisz metatagi. Na pewno znajdziesz tam poradniki, które zdecydowanie mocniej opisują to niż tutaj teraz ta skrócona wersja. Dzięki za uwagę. Sprawdź inne materiały z serii Słownik Copywritera. Do zobaczenia. Cześć!